Studio K N M, kolejny gość, którego mam nadzieję nie trzeba przedstawiać, ale <laughs> żeby wszystko było tak, jak powinno. Tomasz Mucha, Mercedes Benz Polska. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Kolejne spotkanie podczas Kongresu Nowej Mobilności. To już trzeci raz, kiedy jesteście partnerem tego wydarzenia. Tomku, powiedz, co się zmieniło od zeszłego roku, no i w porównaniu z tym, co było na początku, czyli podczas pierwszego kongresu u Was i w ogóle w elektromobilności.
Tempo przeobrażeń w zakresie elektromobilności w Mercedes-Benz jest ogromne. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku całego rynku, można mówić tutaj o rewolucji w każdym zakresie i na każdym polu, bo zarówno w ofercie modelowej, w usługach, świadomości naszych klientów, jak i w samej sprzedaży, od niebytu i można powiedzieć pewnego trendsetterskiego charakteru modeli marki Smart, które jako pierwsze za, zadebiutowały w formule pełni elektrycznych samochodów i pełni elektrycznej marki, po można powiedzieć dzisiejszy dzień, który obrazuje naszą ofertę na rynku polskim, w pełni pokrywającą wszystkie segmenty rynku, w których obecnych jest Mercedes-Benz, czyli od, można powiedzieć, od najmniejszych samochodów, takich jak E Q A, przez E Q B, E Q C, elektryczne E Q E, E Q S-a, no i dwa suwy, E Q S-a suwa, którego już zaprezentowaliśmy, i E Q E suwa, który jest w przeddzień prezentacji, bo już dokładnie za miesiąc podczas targów w Paryżu zobaczymy ten, można powiedzieć, zamykający tę szeroką ofertę samochodów elektrycznych model. Kolejny aspekt to sama infrastruktura. Kilka lat temu mówiliśmy o motoryzacji zeroemisyjnej, lokalnie zeroemisyjnej. Dziś możemy mówić o całym ekosystemie usług, które proponujemy, czyli o ładowarkach indywidualnych typu Wallbox, które proponujemy naszym klientom zarówno samochodów elektrycznych, jak i hybrydowych, jak również o bardzo ważnej usłudze integratora ładowarek. Mówimy tutaj o Mercedes Me Charge, który pozwala korzystać z różnych sieci ładowarek i płacić jedną fakturę raz w miesiącu i to wszystko jedną kartą, czyli w możliwie prosty sposób, tak żeby ta elektromobilność była łatwa i przyswajalna. Informacja tak naprawdę z ostatnich dni do Mercedesa, usługa Plug and Charge, która pozwala każdym modelem Mercedesa typu X E V, czyli zarówno plug-in hybrid, jak i w pełni elektrycznym, ładować nawet bez użycia karty, czyli wystarczy do ładowarki w tej chwili, na tę chwilę w Polsce jest to jedynie sieć Ionity, ale ta sieć kolejnych operatorów będzie się poszerzała.
Rośnie.
W zasadzie pozwala podjechać, podłączyć do ładowania i tym samym rozpocząć ładowanie, bo sam przesył informacji, uruchomienie, inicjacja tego ładowania odbywała się właśnie przez kabel do ładowania, niepotrzebne jest nawet zbliżenie karty R F I D.
Tych zmian w ostatnie trzy lata było dużo, dużo więcej, bo to także zeroemisyjność na poziomie fabryk. Fabryka w Jaworze, która wtedy była pierwszą na świecie fabryką Mercedesa, kiedy tutaj na pierwszym kongresie mobilności się pojawialiśmy, pierwszą w naszym ekosystemie fabryk produkujących samochody i podzespoły na świecie. Dziś jest jedną ze wszystkich, ponieważ od początku dwudziestego drugiego roku wszystkie fabryki produkujące modele Mercedesa, silniki, jak i baterie są zeroemisyjne. Mówiliśmy kilka lat temu o dosłownie kilku fabrykach, które mieliśmy do dyspozycji, jeśli chodzi o produkcję komponentów do samochodów elektrycznych i hybrydowych. Dziś mamy, mamy już ich osiem na czterech kontynentach. Polska na tej mapie stanowi bardzo ważny punkt, bo produkujemy do niej, w niej baterie do między innymi hybrydowej klasy S, która jest, można powiedzieć, referencją, jeśli chodzi o zasięg dzisiaj, ponad sto kilometrów według W L T P, po samochody w pełni elektryczne, już dobrze znane z polskich dróg, takie jak chociażby E Q A czy E Q B.
Mhm.
Podsumowując, przebyliśmy ogromną drogę, ale kolejne ogromne wyzwania, bo potrzeby związane z infrastrukturą, ale też z oswajaniem i świadomością potrzeby tej elektromobilności w Polsce są ogromne.
Też tak myślę, że nie tylko ja, ale także klienci Mercedesa postrzegają Was jako lidera. Czy z tej perspektywy macie więcej do zrobienia, czy może bardziej chodzi o, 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 o obronę tego tytułu lidera elektromobilności?
Myślę, że po pierwsze świadomość, która dociera do nas jako do producenta samochodów, jest być może nieco szybsza w zakresie różnych problematyk, które pojawiają się w kontekście elektromobilności.
Mhm.
Czy to jeśli chodzi o potrzeby klienta, czy to nawet jeśli chodzi o bezpośrednie przeorientowanie uwagi klienta na samochód elektryczny lub hybrydowy. Z tego względu, że właściwie dzisiaj oferta i gama w tak, taki sposób zmieniła się dla polskiego klienta, że niektóre wersje, nazwijmy to tradycyjnie napędzane silnikiem wysokoprężnym czy silnikiem benzynowym, są zastępowane jeden do jednego przez wersję na przykład hybrydową.
Mhm.
Tym samym właściwie od dwóch lat mamy już około trzydziestu hybryd typu plug-in w ofercie i te hybrydy plug-in, na przykład w takich wersjach klasy A, na przykład jak dwieście pięćdziesiąt, zastąpiły niektóre z wersji. Stąd musieliśmy świadomość klienta zbudować wcześniej i jego gotowość na tę elektromobilność zbudować wcześniej. I tu chociażby takie działania w Mercedesie, jakie podejmujemy już trzeci rok z kolei, tutaj pandemia nieco nas wybiła z, z tego rytmu, bo cykle szkoleń, o których chcę powiedzieć, odbyły się dwa, a mam tutaj na myśli E Q Tour, czyli cykl szkoleń, które realizujemy z dealerami, który pokazuje, że nasza sieć dealerska jest równie mocno zaangażowana, zaangażowana w budowanie świadomości klienta, tego klienta, który, który no już dzisiaj przychodzi do salonu i zastanawia się, czy to już jest ten moment, żeby zdecydować się na samochód hybrydowy lub samochód elektryczny.
Mhm.
Wykonuje, ta sieć dealerska wykonuje ten wysiłek, no, szkoląc tych, tych, tych klientów. Mamy za sobą dwa pełne sezony, kilkaset osób, które, no, można powiedzieć, na etapie decyzyjnym podjęły jednak wyzwanie i pojawiły się na tym dniu szkoleń, który składa się zarówno z jazd, konkretnych jazd z instruktorem, gdzie można poznać cały ekosystem technologii związanych z elektromobilnością, czyli haptycznego pedału, trybów jazdy, rekuperacji, korzystanie z inteligentnej nawigacji, tych wszystkich ważnych rzeczy, które są istotne przy planowaniu i przy zmianie naszej postawy i sposobie prowadzenia samochodu, samochodu elektrycznego lub hybrydowego, ale też wiedzy teoretycznej, która jest bardzo ważna przy nabyciu samochodu i później przy korzystaniu. Więc odpowiadając i zamykając odpowiedź na Twoje pytanie, jesteśmy świadomi może nieco szybciej niż inni wagi rzeczy, które musimy już wykonywać, a duża część oferty przeorientowana na samochody typu X E V już dzisiaj powoduje, że musimy dużo większy nacisk kłaść na, na tę ofertę, na tę ofertę właśnie hybrydową, elektryczną, tym bardziej, że chcemy być i deklarujemy, że jesteśmy gotowi na dwa tysiące trzydziesty rok jako marka, która może w pełni proponować tylko elektryczne samochody.
No właśnie, zero emisyjność nie tylko w produkcji, ale też w, w tym ciągu od momentu wyprodukowania do recyklingu baterii albo ponownego wykorzystania baterii.
Mhm.
A powiedz, z jaką wiedzą przychodzą klienci Mercedesa a propos elektromobilności? Czy dużo jest jeszcze ten zakres, który trzeba poszerzyć wiedzy, czy, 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 czy jednak już cokolwiek wiedzą, no, mając z Wami do czynienia jako, jako z marką?
Mhm. Mhm. Z jednej strony jest nam łatwiej, dlatego że klient marki premium jest klientem bardzo świadomym swoich potrzeb, bardzo świadomym technologicznie i który dokonuje wyboru zaawansowanej technologii z tego względu, że do niej przywykł.
Mhm.
Przywykł do wartości, które niesie ze sobą przez lata, jeżdżenie Mercedesem i tym samym marka niejako utożsamia dla niego gwarancję naprawdę najlepszej, najwyższej technologii, której poszukuje i zaufanie do tej technologii.
Mhm.
Stąd zaufanie do marki procentuje trochę oddaniu się temu, co marka dzisiaj proponuje. Więc można powiedzieć, że nasza oferta i jakby siła marki przekonuje klientów do, do bycia, do bycia szybciej elektromobilnym. Druga rzecz, myślę, że to jest typologia klienta trendsetterskiego, który jednak kupując samochód wyjątkowy, niekiedy niszowy w segmencie typu kabriolet czy jakieś wyjątkowe coupé i klienta, który dysponuje no, sporymi możliwościami finansowymi, to są także, to są także wybory klienta, który, no, który przez elektromobilność rozumie pewnego rodzaju trend i chęć wypróbowania tego, co się dla niego dzisiaj liczy. Wydaje nam się, że ci klienci też są bardziej świadomi dzisiaj problematyki, szerszej problematyki i większego zakresu takiej odpowiedzialności za, za przyszłość planety, czy też zanieczyszczenie. Wydaje nam się, że ci klienci są też bardziej otwarci do tej elektromobilności. I, i to jest chyba, to jest chyba jakby klucz, klucz, jeśli chodzi o naszych klientów.
Mhm.
A powiedz z punktu widzenia z kolei y, infrastruktury ładowania, ona też znów mhm. rośnie w siłę, jest y, punktów ładowania coraz więcej, stacje powstają. Też w coraz krótszym czasie mówi się o tym, żeby z, zmniejszyć ten czas oczekiwania otwarcia stacji D C, szybkiego ładowania w czasie krótszym niż to ma miejsce do tej pory, czyli dwóch lat. Czy, czy według Was, jako producenta samochodów, warto zainwestować w szybkie ładowarki, czy ładowarki wolne też są potrzebne i w jakim, powiedziałabym, procencie powinniśmy pójść w tym kierunku?
Mhm.
Czy bardziej w kierunku szybkich ładowarek, czy, czy tych?
Z naszych badań wynika, a mamy tutaj bardzo namacalne źródło w postaci aplikacji Mercedesa o nazwie E Q Ready App, to jest aplikacja bezpłatna, którą można zbadać swoją, nazwijmy to w cudzysłowie, gotowość do elektromobilności w samochodzie hybrydowym elektrycznym. I przeanalizowaliśmy około dwóch milionów przejazdów kierowców w Europie, którzy badali przez wybór modelu w aplikację, czy ich sposób prowadzenia samochodu, bo aplikacja bada przejazdy, zatrzymania, międzyczasy, czas przekonany kilometrowo w ciągu dnia, ile tak faktycznie nasi kierowcy potrzebują tego dystansu w ciągu, w ciągu dnia. Czyli teoretycznie od ładowarki do ładowarki, poniekąd od ładowarki publicznej do tej domowej lub tej gdzieś w miejscu pracy. Wynika z nich, że większość, bo to jest ponad dziewięćdziesiąt procent jazd, odbywa się na dystansie około pięćdziesięciu kilometrów. Czyli można powiedzieć, że już dzisiaj samochód hybrydowy dysponujący baterią o zasięgu pięćdziesięciu kilometrów, to jest na przykład klasa A, w pełni pokrywa takie zapotrzebowanie, jakie dzisiaj już wyrażają nasi, nasi klienci. Czyli z jednej strony możemy powiedzieć, że ładowarki wolne są bardzo potrzebne, dlatego że no w nich prąd będzie po tej cenie taki jak schabowy w domu, a nie na mieście, porównując to powiedzmy do, do, do cen żywności.
Aha.
Z drugiej strony oczywiście pamiętajmy, że ci z nas, którzy prowadzą bardziej dynamiczne życie, bardziej może wypełnione czasowo, potrzebują tej szybkości, prawda? I ta szybkość ładowarki typu D C jest zdecydowanie czymś, co jest potrzebne na trasie, gdzie, gdzie liczy się czas, gdzie liczy się ten moment, kiedy, nie wiem, zjadamy obiad, yy, idziemy się czegoś napić, czy, czy robimy krótką przerwę na rozprostowanie kości i w te piętnaście minut jesteśmy, jesteśmy w stanie dobić całkiem niezłe, niezłą porcję tych kilowatogodzin, żeby pojechać spory kawałek dalej.
Mhm.
Więc tutaj strategie są absolutnie dwie, tak jak i nasza oferta, czyli ładowarka osobista, domowa, typu wallbox, bo ta zapewniać będzie pewnie większość naszych potrzeb na co dzień. I ta szybka, która z pewnością będzie powodowała, że będzie wzrastało zaufanie do samochodów elektrycznych jako tych niezawodnych, jeśli chodzi o zasięg, i tych, które no nie pozostawią na, na pastwie losu gdzieś tam na, na prowincji czy w miejscach, gdzie, gdzie może zabraknąć tego, tego miejsca do doładowania.
Mhm, Bardzo ważny temat, który myślę, że będzie się cały czas rozwijał. Pytałam kilku gości przed Tobą, czy to będzie pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt procent, ale myślę, że to jest trudne pytanie do odpowiedzi, więc nie będę Ci ciągnąć za język.
Mhm. Mhm.
Zapytam za to o to, co może się wydarzyć w najbliższym czasie, no oprócz tego, że oczywiście dążycie do zeroemisyjności do dwa tysiące trzydziestego roku, czyli co, co nas czeka w Mercedesie, co czeka klientów Mercedesa, co czeka tych, których też chcecie do siebie przekonać, jeśli chodzi o inne marki, żeby przeszli po prostu z innych marek do Was.
Mhm. Mhm. Myślę, że tak, jeden aspekt to jest aspekt ustawodawstwa i, i tego wszystkiego, co, co rynek będzie dyktował.
Mhm.
Czyli po pierwsze mamy już dyrektywę Unii Europejskiej, która mówi o trzydziestym piątym roku i o naszej gotowości w Europie do tego, że mamy rejestrować tylko i wyłącznie nowe elektryczne samochody. Także ten zegar tyka i tutaj Mercedes, podobnie jak cały rynek, będzie ten kalendarz realizował. My zadeklarowaliśmy, że będziemy gotowi nawet pięć lat wcześniej. Drugi aspekt, też ustawodawczy, to jest, to jest ustawodawstwo A F I R, czyli odpowiednie tempo budowania infrastruktury w krajach członkowskich i zapewnienie tak naprawdę takiego pokrycia ładowarkami na rynku, które no, spowoduje po pierwsze zaufanie do tego, do tego środka lokomocji w nowym wydaniu, a po drugie po prostu łatwość korzystania z elektromobilności. No i trzecia rzecz to już sam Mercedes i, i oferta. Tutaj mogę jedynie nadmienić, że kolejne lata będą latami uzupełnienia gamy, gamy Mercedesa, bo oczywiście w tej chwili tę pierwszą, najważniejszą gamę obejmującą najważniejsze segmenty do końca dwudziestego drugiego roku będziemy mieli w ofercie, jeśli chodzi o samochody elektryczne w Polsce. Natomiast oczywiście z kolejnymi latami będziemy uzupełniać tę ofertę o kolejne, mniejsze, ale też mniejsze, mówię, segmentowo auta.
Mhm. Wsłuchując się w opinię klientów.
Tak naprawdę w, w, wsłuchując się w opinię klientów i to, co, co tak naprawdę już zaplanowaliśmy, bo czeka nas elektryfikacja subbrandu A M G, elektryfikacja Maybacha i to nastąpi bardzo szybko, ale też takich kultowych samochodów jak chociażby klasa G, bo wiemy już o tym, że w dwudziestym czwartym roku E Q G będzie modelem w pełni elektrycznym dostępnym na rynku.
Czy to jest informacja, która pojawiła się po raz pierwszy u mnie? <laughs> Czy nie? Czy już mówiliście o tym komunikacie?
Chyba po raz pierwszy, aczkolwiek już od pewnego czasu ten, ten, ten news, ponieważ E Q G jako, jako koncept car już istnieje.
Mhm.
My wiemy o tym, że w dwudziestym czwartym roku ten samochód ujrzy swoją wersję produkcyjną, podobnie jak wersja E Q S-a S U V-a pod nazwą Maybach E Q S S U V właśnie już za rok w ofercie.
No, bardzo jestem ciekawa tego samochodu. Jestem ciekawa też reakcji, wiesz, klientów, którzy no, mają przywiązanie do klasy G bardzo poważne i e, wspominają o tym silniku, który jest w klasie G najważniejszy, oczywiście o bryle, i mam nadzieję, że bryła pozostanie taka sama.
Mhm. Jak pokazuje przykład konceptu, wydaje się, że bryła pozostanie nietknięta.
Tutaj będziemy słuchać, słuchać wyboru naszych klientów, ale pewnego rodzaju e, tradycji. Póki co e, mamy napęd e, dla każdego, nawet więcej niż dla każdego, bo hybrydy zarówno w dieslu, jak i w benzynie. E, samochody elektryczne, które nie występują tylko i wyłącznie w jednej wersji, ale jak, jak, jak pewnie wiesz, w wersji four matic, czy to z przednim, tylnym napędem, ale też w różnych mocach i zasięgach.
Mhm. Dużo się dzieje w Mercedesie, warto obserwować mm, markę, która no właściwie dzisiaj można powiedzieć jest liderem elektromobilności. A propos liderstwa, sporo się jeszcze na Kongresie Nowej Mobilności wydarzy. Bardzo Ci dziękuję, Tomku, zawsze duża przyjemność rozmowy i poznawania Waszego pomysłu na to, co się będzie działo dalej z elektromobilnością i w którym kierunku tak naprawdę będzie podążać.
Bardzo dziękuję.
Tomasz Mucha, Mercedes Benz Polska, dzięki.
Dziękuję.